Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Yandere Simulator. Dzisiaj zagramy sobie w modziaka stworzonego przez Justosoro. Już w przeszłości graliśmy sobie w różne modziaki od Justosoro, między innymi Pan Misio Simulator Yandere. Modziak, gdzie byliśmy panem Misiem, też był właśnie stworzony przez Justosoro, albo modziak z Albertem. Dzisiaj zobaczymy, co takiego odwalało się w szkole, jak to mama pani Yandere do niej chodziła. Na początku stwórzmy jej niesamowitego, idealnego senpaja, bo to jest senpai Ayano. Moi drodzy, wszystkie te zdjęcia u pani Yandere są zamazane, jeśli chodzi o jej ojczulka. Dzisiaj dowiemy się, jak wygląda ojciec pani Yandere. Więc ja zamykam oczy. Nagrywa się? Nagrywa się. Ja zamykam oczy i ciśniemy. Random senpai tata, tata, pani Yandere, random. Znaczy, zobaczmy, jak będzie wyglądał. Moi drodzy, tatkę pani Yandery wygląda w ten sposób. To je tatkę Yandere. Ej, przystojny tatkę Yandere. Mama pani Yandere też korzysta tylko z jednych gaci. Ale, ale, zobaczmy, czy mama pani Yandere miała troszeczkę więcej szczęścia niż jej córka. Pani Misiu, będziesz mi potrzebny do tego zadania. Wspólnymi siłami musimy... Wow, jaki obrót zrobiłeś. Jeszcze raz, pani Misiu. Kręcący się pan Misiu. Kręcący się pan Misiu daje więcej szczęścia. I moi drodzy, kciuki w górę. Kciuki w górę pod tym odcineczkiem podnoszą oczywiście szanse. Co z tego, że ten odcinek jest wcześniej nagrany. Podnoszą szczęście, moi drodzy. Ja zamykam w tym momencie oczy, a ty, Misiu Pysiu, poza kciukiem jeszcze napisz hashtag kalesony, tak jak to kiedyś było. Tymczasem zamykamy i lecimy. Random majteczki, co dzisiaj wypadnie? Czy, czy, czy będzie to cudowny wybór, czy jednak strasznie zły? W sensie wszystko poza kalesonami to jest jeden wielki, tragiczny wybór. Więc moi drodzy, czy mama pani Yandere miała trochę więcej szczęścia? Kiedy ja zacząłem cofać? Czy ja zacząłem cofać tutaj? Bo na ostatnim odcinku, ostatnio mało jest odcinków z Yandere, jak już to jak jakiś modziak gdzieś tam mi wpadnie w łapki i wpadł jeden z Boku no Hero Academia, bo wtedy faktycznie było na kalesonach i się cofnąłem. Czy teraz też się cofnąłem stamtąd? Naprawdę? Jeśli tak, to już więcej się nie cofamy, widzowie. Biegnij! Nie zatrzymuj się, proszę biec! No dawaj! Dawaj! A właśnie, zapomniałem. Nie uchronisz się przede mną, panie misiu. Ej, no bez jaj. No co?
Nie. Nie. Proszę. Nie. Proszę. Dobrze. Uf, uf. Już myślałem, że wszystko popsute. Ej, faktycznie. Mamkę pani Yandere. Jakaś taka smutna się wydaje. Nie chcę, nie chcę tutaj podpowiedzi, ja to kurde prosem jestem. Dobra, moi drodzy, to nie są stare czasy. To są teraźniejsze czasy, tylko że mamkę, mamkę pani Yandere wkurwiła się. Prawdopodobnie została wezwana do szkoły, okej. Zostaliśmy wezwani do szkoły i, i, i nie wiem, chodźmy porozmawiać z dyrektorem. Zobaczymy, co nam powie pan dyrektor. Z jakiegoś powodu mnie tutaj wezwali do tej szkoły. Co ona wywijałaś już, pani yandere? Mamkę zawsze taka grzeczna była, a ty co już odwaliłaś? Dzień dobry, panie dyrektorze. Tak, to ja. Pamiętasz mnie, prawda? Pewnie zrobiłem ci coś strasznego. Siema.
Not another step.
O, nieładnie, nieładnie. Jakie kapciurki mam? Ha, a ty nie masz takich kapciurków. Czy mogę to wziąć? Nie mogę tego wziąć.
Tolerate you.
Bój się mnie, bój się mnie, pamiętasz? Nie wiem, co ci zrobiłem, ale coś ci musiałem zrobić. Czekaj, czekaj, czekaj.
I'm not going to let you harm me.
Dobra. Cicho bądź, panie dyrektorze, zrobimy sobie super selfiaka. No, uśmiech, panie dyrektorze, uśmiech. Pięknie, będzie na pamiątkę. I proszę mi tu córki nie straszyć tazerem, bo przyjdę i ci patelnią jebnę w łeb. No, proszę tutaj żadnych dziwnych rzeczy nie robić. Do widzenia. Swoją drogą, bardzo miłe z pana strony, że tutaj na, na ścianach pan mnie nalepił. Bardzo, bardzo miłe z pana strony. Do widzenia, już nie przeszkadzam. Nie wiedziałam, że mam... No co mnie popychasz? Chciał... No co popychasz? Jestem matką jednej z uczennic. Zaraz w łeb wam się dostanie. I to, że macie mnie na swoich koszulkach, to was nie usprawiedliwia. Ej, dlaczego... Dlaczego wy macie mamkę pani yandere na koszulkach? Ma, mamy, moi drodzy, fan klub, mamy pani yandere. Okultystycznie klubie! Nie musicie już robić dziwnych rzeczy. Przybyłem! Jestem! Bardzo mi miło, że mnie wyznajecie i tak dalej. Wysłuchałem wasze modły i przybyłem. Klubie okultystyczny, where are you? Klubie okultystyczny. Wysłuchałem was i przybyłem. Jestem tu! Czcijcie mnie! No gdzie te człowieki idą? Człowieki, zatrzymać się. To ty chociaż. Czcij mnie. No ej! To po co macie te plakaty ze mną? Proszę mnie czcić ładnie. No gdzie wydupiasz? A, dobra, chcecie mnie czcić w tamtym pokoju dla niepoznaki, tak? Żeby nikt się nie dowiedział. Dobrze. Dobrze, macie rację. Inteligentni jesteście. Jak na moich wyznawców przystało. Pamiętajcie, żeby zamknąć za sobą drzwi. Ja na was tutaj ładnie zaczekam.
No co to za jaja? Ile na was mam czekać? No proszę tam do sali, już! Już! Zacznijcie mnie czcić! No gdzie idziecie? No co za mędzioki? Nie ma jedzenia teraz! Nie ma jedzenia! Nie ma jedzenia! Nie ma robienia zdjęć! Nie ma, bo jeszcze córeczkę wyrzucą mi ze szkoły. Cicho bądź. Co tutaj się pojawia? Ej, to jest ten duch. Czemu plamy krwi są duchem? Kim jest w ogóle ten duch? Idę go odwiedzić. Może taki znak... A mnie nie poczęstujesz? Córeczka mówiła, że w ogóle jej nie częstujecie tymi kanapkami. Pycy, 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 to tutaj. Dzień dobry, panie duszku. Czekaj, czekaj, czekaj. Picy, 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 złapię cię, będziesz moim nowym Pokemonem. Siema, duszku, pamiętasz mnie? Ja najwidoczniej powinienem cię pamiętać, ale nie pamiętam cię całkowicie. Jesteś plamą krwi. I ta czarodziejka tam po lewej. Te oczy, te przerażające oczy. Natomiast, moi drodzy, zrobiliśmy sobie z dyrektorem zdjęcie. To teraz zróbmy sobie to z duszkiem. Siema, duszek! Cześć! Oj, przepraszam, przepraszam, nie chciałem cię, kolego. Przepraszam, przepraszam.
Say my name. Say my name.
Dlaczego tu kwestia Walter White'a z Breaking Bad?
Say my name.
<laughs> Cześć koleżanko, słyszałem, że yy, przeszkadzałeś mojej córeczce. Bardzo nieładnie. A co wy tutaj wyrabiacie? A co ty tutaj wyrabiasz? Ja też tak chcę. Czekaj. To ja z tej strony. Zajebista zabawa. O nie, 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 nie! Nie, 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 nie! Spóźnę się do domku, proszę, proszę mnie tak nie robić, nie traktować. Ja to... Ja to mamkę jestem pani Yandere. I to tylko dlatego, że się troszeczkę ubrudziłem. Za moich czasów to było niedopuszczalne, żeby tutaj mnie na glebę wzięli. Jak ja to tylko wybrudzona delikatnie byłam. To jest, moi drodzy, Morela Rosa, czyli twórca tego modziaka. Zazwyczaj w tych modziakach eliminuję twórcę. Sprawdźmy, czy jest to tutaj wykonalne. Wydaje mi się, że zrobią mi krzywdę, ale połamią mnie. Połamie mi rękę. Daj chociaż szansę, żebyśmy się bili, w sensie ciach, ciach. Ona straciła włosy, a mi zostały tylko włosy. Moi drodzy, ale mama pani Yandere ma dużo sekretów. Jednym z nich jest... Popsułem się! To nie jest jeden z moich sekretów! Nie o to chodziło! Ej, nie działają te modziaki, bo teraz odpaliłem Cirno Moda. Ale nie działa! Chciałem zniszczyć twórcę! No dobrze, jeśli nie mogę modziakiem, to pogadam z tobą w inny sposób. Czas na przebudzenie mamy pani Yandery. I co z tym przebudzeniem?
Ej. Nie mogę odpalić modziaków. Nie mogę się przebudzić. Niedobrze. Proszę się przebudzić. Nie! Nie! Ten plan w takim wypadku też nawalił. Ty to zrób. Zrób to za mnie. Nie mogę przyzwać demona. Nie mogę użyć modziaka. W takim wypadku nie pozostaje mi nic innego jak... Koleżanko, zrób to za mnie. Idź, idź. No biegnij, biegnij, bo tak to ich nigdy nie dogonisz. No da... Jaki słodki kiteł, widzowie! Miku, Miku, atak! Dajesz! Miku, Miku, co ty robisz? Miku, Miku, co... Co ty robisz, Miku, Miku? To nie tak miało być. To nie tak miało być. Miku, Miku! Ten plan też się nie powiódł. Żaden z modziaków nie działa. Mama pani yandere przegrała. I nadal się nie dowiedziałam, po co mnie wołali do tej szkoły? I gdzie do chuja jest Ayano?